Dzisiaj pogadamy o grze, która jest jak ten genialny lokalny bar z najlepszym burgerem w twoim mieście. Stoi na rogu od lat, pachnie cudownie, ale większość ludzi i tak biegnie do McDonalda, bo wszyscy tam chodzą. Mowa oczywiście o grze Automobilista 2, najbardziej niedocenionej grze wyścigowej na świecie. Kiedy pierwszy raz odpalasz Automobilistę 2, nie czujesz fajerwerków rodem z Forzy czy z F1. Nie ma tu nachalnych trailerów, neonów i voiceoverów w stylu Welcome to the future of racing. Zamiast tego dostajesz grę, która od razu ci mówi prosto w twarz: masz kierownicę, to dobrze, nie masz, to po co tu w ogóle wszedłeś? I to jest piękne, bo od pierwszej minuty czujesz, że jest to symulator robiony przez pasjonatów, a nie przez dział marketingu Electronic Arts. Menu wydaje się przestarzałe, bo pamięta czasy Windowsa 8. Masz kilka kafelków porozrzucanych, a te prowadzą do kolejnych kafelków i tam klasycznie tryb wyścigu, mistrzostwa, tryb online, czasówka oraz kariera, która niby w menu widnieje, a kliknąć się jej nie da. Kariery po prostu nie ma, a czy zostanie dodana? Podobno tak. Wybierasz sobie więc dowolny tryb, oczywiście oprócz kariery. I tutaj doznajesz pierwszego ogromnego szoku, bo Automobilista 2 to gra, gdzie w jednym tytule dostajesz absolutny chaos motorsportu. 92 serie wyścigowe. Rallycross? Proszę bardzo. Wyścigi ciężarówek? Są. Fiat Uno na torze? No jest. Brzmi to jak grzech śmiertelny, ale jest i daje ci masę frajdy. W tej grze masz przekrój bolidów F1 z lat 70., kiedy kierowcy siedzieli praktycznie na beczce z paliwem, a pasy bezpieczeństwa były opcją, aż po współczesne hybrydowe potwory, które mają więcej elektroniki niż twój smartfon. Do tego masz LMP, Hypercary, GT 5, 4, 3, 2, 1, IndyCary, Stockcary, DTM-y, Porsche Cupy, Lambo Cupy, Mini Cupy, masę samochodów drogowych. Są nawet go-karty halowe, no cuda na kiju. I tory. Dziesiątki torów, a każdy z nich w wielu wariantach. Jeden obiekt to nie jest jedno okrążenie do znudzenia, to wiele konfiguracji, które sprawiają, że czujesz się, jakbyś dostał katalog zabawkowych torów i układał je dowolnie razem ze swoimi samochodami, bo raz jedziesz historyczny wyścig w Kanadzie w latach 90. w starym BMW, a za chwilę przenosisz się na ulicę Monte Carlo w bolidzie Schumachera. Startujesz w słońcu, a po paru minutach kropi. Potem leje jak z wiadra, a tor zmienia swój charakter z sekundy na sekundę, bo pogoda w tej grze zmienia się szybciej niż zdanie polityka przed wyborami. Ostatnie aktualizacje nieco to osłabiły, ale nadal ten system pogodowy to jedna z pereł gatunku. Do pełni szczęścia brakuje chyba tylko śniegu. Na słonecznym i rozgrzanym asfalcie auto klei się do drogi jak guma Donald do podniebienia.
A w pełnym deszczu jednak hamowanie to nie jest ruletka, to jest bardziej jak próba zatrzymania pijanego wujka na weselu, bo ciężko, ale w końcu reaguje i jak już przechodzimy do prowadzenia, to fizyka. Fizyka w Automobiliście 2 jest po prostu cudowna. Samochód reaguje naturalnie, nie tak jak kostka mydła w zlewie. Force feedback podaje wszystkie potrzebne informacje. Samochód nie tańczy tutaj na zakrętach jak wiewiórka na energetyku, jak w Assetto Corsie. I to wszystko sprawia, że nawet zwykły Volkswagen Polo, który masz w demie, prowadzi się świetnie. Gdy wchodzisz w poślizg, nie czujesz się jak pasażer w autobusie lub jakbyś grał w iRacing, tylko czujesz się jak kierowca, który faktycznie może coś z tym zrobić. Automobilista 2 co prawda działa na silniku Madness, czyli ten sam silnik, na którym powstało Project Cars 2. Różnica polega jednak na tym, że twórcy gry wycisnęli z niego absolutnie wszystko, co się dało. To dlatego fizyka opon, wpływ temperatury, zużycia czy nawet nierówności asfaltu są tutaj odwzorowane znacznie lepiej niż w grze, z której silnik pochodzi. To nie jest symulacja na oko, to matematyka i dane telemetryczne, które sprawiają, że każdy zakręt i każdy uślizg, no i każde hamowanie mają sens. Dlatego Automobilista 2 jest dziś jedną z najbardziej precyzyjnych platform do treningu jazdy. Nie tylko dla graczy, ale też dla kierowców, którzy chcą przygotować się do prawdziwych zawodów. Ja osobiście bym raczej poszedł w Le Mans Ultimate. Natomiast wiemy, że tam nie ma samochodów drogowych i nie ma też tylu torów, więc Automobilista 2 również się nadaje. No ale nie ma też co lukrować niepotrzebnie, bo jak każda gra, taki Automobilista 2 ma również swoje problemy. Nie każdy samochód jest odwzorowany perfekcyjnie. To, o czym Wam wspominałem, raczej dotyczy tych nowszych DLC, o tym za chwilę, bo jednym razem w jednej serii wyścigowej czujesz, że siedzisz w prawdziwym bolidzie, który drży i tańczy na limicie przyczepności, a na VR-ach i dobrej kierownicy to już w ogóle niesamowity model. W innej serii zaś zachowuje się to bardziej jak wózek sklepowy z tym, wiecie, jednym zablokowanym kółkiem. No i model zniszczeń. W części aut jest świetny, realistyczny i daje satysfakcję. W innych nie ma go wcale lub jest kompletnie skasztaniony. Kasztany swoją drogą to też jest idealne określenie na kierowców AI. Nie jest to najgorszy poziom w całym gamingu, ale do ideału jest daleko. Moim zdaniem jednak największym problemem tutaj jest cena, bo chcesz wszystkiego, to szykuj worek pieniędzy 600 zł. Plus minus, wiadomo.
Możesz oczywiście polować na promocje, na Black Friday, świąteczne wyprzedaże, stragany u wujka Gabena albo dożynkowy odpust, nie wiem, w Pcimiu Dolnym. Ale jeśli wyrwiesz całość za pół ceny, ze wszystkimi DLC, to już jest naprawdę opłacalna rzecz. A 3 miesiące temu mogłeś kupić podstawkę za 19 zł na Steamie. I to w sumie wystarczy, by zacząć, by wciągnąć się i na pytanie, czy potrzebujesz wszystkich DLC, to odpowiem cytatem powielanym na wielu forach. Ty ich nie potrzebujesz. Ty je chcesz. W tym miejscu jednak, zanim przejdziemy dalej, muszę powiedzieć jedno. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, to zrób to teraz, bo inaczej na twoim podwórku pojawi się beżowy Fiat Multipla. Wróćmy jednak do tematu. Każda poważna gra wyścigowa musi mieć tryb online i tutaj też on jest. Jest rywalizacja sieciowa, jest integracja z Low Fuel Motorsport, LFM-em jak ktoś woli. I dzięki temu ta gra jeszcze żyje swoją drogą. Działa to też bardzo dobrze. Zazwyczaj, chociaż zdarzają się takie kwiatki jak serwer, który nie zmienia sesji na wyścig, no i musisz go opuścić, wyjść, tracąc swoje punkty bezpieczeństwa zazwyczaj, które są, no jak wiecie pewnie lub nie, bardzo ważne w takich grach. Natomiast ludzi jest tutaj mniej niż na koncercie Disco Polo w Londynie po Brexicie. Automobilista 2 to nisza. Ci, którzy grają, są wierni. Mówią jednak, że to jedna z najlepszych symulacji w historii gatunku. Moim zdaniem mają trochę rację, bo Automobilista 2, mimo tych wszystkich wad, to gra, która moim zdaniem przebija Assetto Corsa i tak powiedziałem to. A w porównaniu do Forzy Motorsport czy całej serii F1 nie przypomina to tych kolorowych, mobilnych gierek. Automobilista 2 jest po prostu takim królem w cieniu, bo nie są tu ważne wodotryski. Oczywiście grafika jest bardzo ładna, jest to zadbanie o szczegóły, model zniszczeń potrafi zachwycić, a nawet widać zużycie opony, jak wygląda proces degradacji tej opony. Jednak mimo wszystko to jest gra, w której masz kierownicę, auto i po prostu idź się baw. Co ciekawe, możecie tą grę sprawdzić absolutnie za darmo. Na Steamie jest demo z serią Volkswagen Polo. To właśnie ta seria i to demo sprawiło, że ja sam kupiłem pełną wersję. Polo co prawda nie ma potężnych osiągów, ale szukałem gry, gdzie mogę pojeździć zwykłymi samochodami. Bo słuchajcie, jeśli gra potrafi porwać przy zwykłym miejskim i nudnym hatchbacku, to z bolidami, hypercarami i GT-kami tworzy coś naprawdę wyjątkowego. Podsumowując, Automobilista 2 to gra pełna sprzeczności. Z jednej strony genialna fizyka, masa torów, dynamiczna pogoda i fury z całej historii motorsportu, z drugiej nierówna jakość aut, model zniszczeń, wysoka cena bazowa i mała społeczność online. Ale właśnie dlatego jest tak niedoceniana, bo nie błyszczy w ogóle marketingiem, tylko swoją zawartością. To gra, która nie udaje i nie błaga o twoją uwagę, ona po prostu jest gdzieś tam, sobie leży, daje ci motorsport w swojej najbardziej surowej, pasjonackiej formie. Czy warto?
Cóż, jeśli trafisz na promocję, to warto, ale pełnej ceny, broń cię Boże, nie płać. A jeśli chcesz, żebym częściej pokazywał Automobilistę 2 na tym kanale, daj znać w komentarzu albo walnij łapkę w górę. Do zobaczenia na torze i dzięki za Twój czas.